Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o takim małym patencie, który mam przy obrączkowaniu papug. W zasadzie w tym roku sobie to wymyśliłem i zobaczymy, jak to się sprawdzi. <clears throat> A mianowicie, mając powiedzmy tutaj 4 papugi, chciałbym, żeby obrączki tych papug były w kolejności. <clears throat> I co robię? Mam tutaj tą moją karteczkę z moimi tymi wszystkimi zapiskami. Z różnymi, zobaczcie, tutaj mamy kiedy jajko zostało zniesione, Z to jest czy jest zalężone. Tutaj po prawej stronie już mamy daty wyklucia. Jeżeli powiedzmy maluch czymś się wyróżnia, ma czerwone oko czy czarne i tak dalej, to staram się zapisywać i wtedy mam takie mniej więcej rozeznanie co, gdzie, jak, kiedy i po co. I tutaj mamy dwa maluchy zaobrączkowane, więc jeszcze dwie obrączki są wolne. I te obrączki daję właśnie sobie tutaj do tej folii, żeby już nie szukać ich i tak dalej. I po prostu jeżeli zbliża się dzień obrączkowania, to te obrączki stąd zakładam na tego malucha, który ma być obrączkowany. Powiem wam tak, jeśli chodzi o mnichy, kompletnie nie jestem fanem ich krzyku, bo to mnie mega, mega irytuje. To jest po prostu te papugi na początku mnie fascynowały, a teraz coraz bardziej mnie wkurzają. To jednak te młode, które te mnichy dają, są takimi fajnymi kluchami ciepłymi, że to nie macie pojęcia. Nie wiem, czy jakieś inne papugi, które miałem, na pewno nimfy nie, bo nimfy to są takie kurcze dinozaury. Rudosterki też są kluchami, ale nie takimi jak te nimfy. Zobaczcie, tutaj pewnie jakiś albinos będzie, ma czerwone oko. Zobaczcie. Zobaczymy. No, miejmy nadzieję, tutaj białe piórka jakieś wychodzą. Miejmy nadzieję, że będzie albinosik. Albinosy są fajne. Ogólnie jeśli chodzi o zwierzęta, bardzo lubię białe zwierzęta, czy to koty, czy to psy. W ogóle nie wiem, te białe mnie jakoś bardzo fascynują, dlatego jednym z moich ulubionych, znaczy może ulubionych to trudno powiedzieć, bo jeszcze tego gatunku papug nie miałem, ale jednym z tych gatunków, które chciałbym kiedyś mieć na pewno i będą takim ukoronowaniem mojej hodowli, mojej pracy, będą kakadu alby.
Czyli takie fajne, zwariowane papugi, całe białe. Nie wiem, po prostu mam jakąś słabość do białego koloru zwierząt. I na co dzień białego, nie to, że nie lubię, tylko jest mi obojętny. Wolę, nie wiem, niebieski, szary kolor. Ale jeśli chodzi o papugi, znaczy o papugi, o zwierzęta ogólnie, no to się mega jaram kolorem białym. No i jeśli chodzi o ten patent, wiele osób się mnie pytało właśnie o te moje karteczki. Te karteczki sam zrobiłem, sam sobie przygotowałem wszystkie rzeczy, które tu mają się znaleźć, sam sobie to zaprojektowałem, sam sobie to wydrukowałem. Tutaj mam nieuzupełnione w większości, ale powinienem mieć uzupełnione i to by było jeszcze lepiej. Miałbym tutaj informację na temat samca, czyli jakieś imię lub w przypadku nimf to się sprawdza, bo te papugi mają imiona, mnichy nie. Data urodzenia to jest bardzo fajne, mutacje też są bardzo fajne, tylko za mało miejsca. I numer na przykład obrączki. Tutaj niżej informacje na temat jajek, czyli daty zniesienia, czy są zalężone, czy nie i tak dalej, i tak dalej, daty wyklucia. Tutaj jak obrączki nie pospadają tym małym na, nie wiem, na kolejny dzień, to tutaj staram się zapisywać do każdego małego numer obrączki i wtedy mam pewność, kiedy dokładnie dany maluch się wykluł, co do dnia. I to jest mega fajne. Ale tutaj kolejne informacje to są od kiedy wysiadują. Jest to czas przybliżony, czasem mogę się pomylić o te 2 dni, więc tak jak tutaj zapisałem sobie 11, 13, bo nie wiem, kiedy dokładnie siadły. I tutaj od 4 czerwca już kontrolowałem, co się dzieje. A kiedy się pierwszy wykluł? A pierwszy się wykluł 1 czerwca. Więc co to znaczy? Że papugi siedziały od dnia pierwszego, od pierwszego jajeczka, więc w ogóle się pomyliłem i tutaj była mega niespodzianka. A te na obrączki to się nie sprawdza, to jest do wywalenia. Numer budki mi się sprawdza, bo jak tą kartkę wyjmuję i gdzieś chowam, to później wiem, co to za budka i tak dalej. Rok też jest spoko. I tutaj, i to miejsce tutaj to są jakieś moje notatki. Mogę sobie zapisać, że nie wiem, dana para zawiodła, bo nie wiem, rozwaliła 4 jajka na przykład, albo nie wiem, albo na przykład nie karmiła młodych czy coś i po prostu mam taką notatkę i dobrze to wiedzieć, bo jak spojrzę na te notatki za, nie wiem, za kilka miesięcy, na przykład jeżeli coś by mnie intrygowało, to nie mając takich notatek, ja po prostu tego nie wiem, nie pamiętam, a taką czarno na białym, więc dzisiaj taki krótki odcinek informacyjny, żebyście, może wy też macie takie patenty na obrączkowanie, może jakoś, nie wiem, macie to oddzielone, te obrączki pochowane i tak dalej, więc podzielcie się w komentarzach, jak to u was wygląda. Ja sobie taki właśnie patent wymyśliłem, że jak zaczynam obrączkować pierwszego młodego, to biorę wszystkie kolejne numery i wtedy to sprawdzam. Patrzcie, Nimfy mi się podrywają. Tutaj mam moje nowe zakupy, więc w kolejnym odcinku postaram się nagrać o nich, żebyście zobaczyli piękne, wielkie nimfy wystawowe. Coś pięknego. Nimfy zakupione od mistrza z tamtego roku z wystaw z Czech w kategorii nimf perłowych, więc no nimfy od bardzo dobrego hodowcy i na pewno dadzą mi wiele, wiele pociechy i mam nadzieję, że będę mega z nich zadowolony i rozpocznie to jakąś moją nową historię z papugami, tym razem wystawowymi. Dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam, tutaj macie mniszki na sam koniec, ten jest najmniejszy, zobaczcie jaka parówka mała. O. Siemka. Nie no, piękne są. Jeśli chodzi o małe mnichy, to są mega fajne. Ja tutaj staram się, jak zaczynają oczy otwierać te papugi, przyzwyczaić do swojego dotyku, dzięki czemu później nie są takie dzikie jak papugi innych i te moje młode papugi można spokojnie bez rękawiczek brać i straszą dziobem, ale nie gryzą do krwi, nie gryzą ze złośliwości, tylko po prostu czasem mogą gdzieś tam skubnąć, ale nie jakoś mocno, dlatego że im coś się nie podoba. Dobra, na dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku o godzinie 17. Pa!